Stoimy tutaj przy trzech drzewach bardzo fajnej też odmiany brzoskwini. To jest odmiana Envoy, pochodzenie Stany Zjednoczone. Odmiana dość wdzięczna, jeżeli chodzi o uprawę. Warunki klimatyczne, przypominam, północno-wschodnia Polska, piąta klasa gruntu, nawodnienie jest, nawodnienie kropelkowe, jeżeli ktoś zauważył, już jest. No niestety przy tak wysokim, yy, wysokim gruncie, piasku i niskim poziomie wody gruntowej jedyna rzecz, bez której się nie obyło. Drzewo czteroletnie yy, wykazuje się, no jak na nasze ogrody działkowe niestety yy, dość yy, silnym wzrostem, ale bym powiedział, że takim umiarkowanie silnym. Nie jest to roślina pokroju harnasia czy inki. Rośnie wolniej, no jak Państwo sami widzicie, czteroletnie drzewo ma gdzieś w tej chwili około dwóch i pół do trzech metrów, będzie na pewno większe. Dobrze reaguje, albo inaczej, nie reaguje na przymrozki i na mrozy, nie reaguje na przymrozki wiosenne, albo ten moment kwitnienia jest w takim momencie, że te przymrozki w tym roku nie dotknęły jej zbyt mocno. Były minus sześć stopni u nas w trakcie kwitnienia brzoskwiń. Może akurat nie tej odmiany. Owocuje bardzo wdzięcznie, owocuje, jest obcopylna, owocuje bardzo silnie i bardzo obficie. Owoce osadzone głęboko wewnątrz korony, więc raczej tu z pękaniem nie będzie kłopotów. Osadzenie na gałęziach jest takie, no boję się, że jak dojrzeje, bo jeszcze do jej dojrzenia, dojrzewania jeszcze no, około dwóch, trzech tygodni. Trzeba poczekać, zanim ona się będzie nadawała do jedzenia. Zobaczymy, jak się będzie zachowywała, jeżeli chodzi o pękanie, opadanie i tak dalej. Jeżeli chodzi natomiast o korę, o zdrowotność, liście bez żadnych zarzutów, żadnych objawów chorobowych, większych, trudniejszych do zwalczenia. Mszyca, nie widzieliśmy tu jakichś takich dużych objawów żerowania mszycy na tych odmianach stabilnych. Z korą jest troszeczkę gorzej. Z korą niestety gdzieniegdzie pojawiają nam się jakieś objawy chorobowe. No trzeba to wyciąć, trzeba to wyskrobać, trzeba to pomalować, trzeba o to zadbać. No, to nie jest tak jak w wypadku wcześniej prezentowanych odmian, że to jest prawie że bezobsługowo. Tu trzeba będzie troszeczkę popracować, ale za to ilość owoców, no, warta tej pracy jest. Zajrzyjmy może tutaj do wnętrza kory, korony. Popatrzmy sobie, e, jaka jest tutaj ilość tego owocu. Czteroletnie drzewo. Chwilę temu oglądaliśmy odmianę włoską. E, no jednak zdecydowanie tych owoców było mniej, może one były smaczniejsze, chociaż tych jeszcze nie spróbowaliśmy, no bo to jeszcze nie ten czas. Ale już zaczynają dojrzewać, także za dwa tygodnie się być może podzielimy tą informacją. Jest ich dużo, te owoce są większe, te owoce są, ja chciałbym ich zrywać jeszcze, a może jednego O, te owoce zdecydowanie mają około stu dwudziestu, myślę, że jak dojrzeją stu pięćdziesięciu gram. Zobaczymy, jak będzie z odchodzeniem od pestki, zobaczymy, jak będzie ze smakiem. Są bardzo zdrowe, ładne. No, fajna, ciekawa odmiana. Najważniejsze jest to, że w naszych warunkach klimatycznych, gdzie można powiedzieć, że jest hardcore polski, radzi sobie doskonale.